Za chwilę na scenę zaproszę i wciągnę Agatę. Agata opowie nam o social mediach, a o zdrowiu psychicznym, czyli o smutnej stronie Instagrama. Agata pracuje jako Social Media Team Leader w Feeders Agency, tworzy strategie komunikacji, kampanie reklamowe oraz prowadzi działania contentowe w oparciu o media społecznościowe. Założę się, że przeczytałam być może nazwę agencji źle, więc jak coś, Agata, proszę Cię, popraw mnie. No i cóż, ja z niecierpliwością czekam na to wystąpienie, zresztą ja widzę dobre strony Instagrama, bo pamiętam, że my z Agatą właśnie na Instagramie się poznałyśmy i w ten sposób później w świecie rzeczywistym zaprzyjaźniłyśmy. Więc no cóż, Instagram ma swoje dobre i złe strony, ale cieszę się, że poruszymy tą drugą stronę medalu, czyli tą złą, bo trzeba mówić o wszystkim holistycznie. Agata, zapraszam Cię na naszą scenę. Cześć.
Cześć, cześć. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Dobrze wypowiedziałaś nazwę agencji, bo wy karmicie emocjami, a my karmimy feedy dobrymi rzeczami. Taką mamy.
Super.
<laughs>
Witam Cię na naszej bananowej scenie, chyba po raz pierwszy, bo zawsze to było Crash Mondays. W każdym razie cała scena jest Twoja, ja się już powoli chowam do publiczności i Agata zdradziła, że komentować możecie cały czas, ale sesję Q and A zrobimy sobie po prostu na koniec wystąpienia Agaty.
Tak, jeśli pozwolicie, to tak bym wolała, żeby, wolała, żebym się nie wytrącała z rytmu. Już Wam szeruję moją preskę. I fajnie by było, jakbyście dali mi znać, czy dobrze ją widzicie i czy ekran jest przede wszystkim dla Was wyraźny, bo przy podziale ekranu różnie to bywa. Więc będzie mi miło, jak w komentarzach dacie znaka. No i co? Tak jak powiedziała Ania, jestem Agata, pracuję w Feeders Agency i w zasadzie przede wszystkim zajmuję się strategią, strategią komunikacji. I ze względu na to, że zajmuję się tą strategią, to bardzo dużo czasu spędzam w internecie, w social mediach, przede wszystkim śledząc to, co robią użytkownicy i jak się w tym internecie, i jak się, jak się w tym internecie zachowują. Stąd też mój dzisiejszy tytuł prezentacji, czyli social media a zdrowie psychiczne, i opowiem Wam o tym na podstawie Instagrama. Nie będzie to typowy, nie będzie to typowa prezentacja marketingowa, bo zwykle przychodzimy na takie prezentacje po wiedzę, statystyki, rzeczy, które możemy wykorzystać, a ja chciałabym zwrócić uwagę na pewien problem. Tak jak powiedziała Ania, Instagram ma swoje dobre i złe strony. Dob- z dobrych stron na pewno jest to, że tak jak we wszystkich social mediach poznajemy się z ludźmi, nawiązujemy jakieś kontakty i te kontakty mogą też przechodzić do świata realnego, tak jak było w naszym przypadku. Ja też nie lubię demonizowania aplikacji, social mediów, natomiast też doszłam sama w swoim życiu do takiego momentu, kiedy, kiedy doznałam po prostu szoku, że social media mają tą swoją złą stronę i wcale nie chodzi o ten wpływ na zdrowie psychiczne, czyli to, jak zwykle się postrzega na przykład Instagram, że pokazuje nam takie idylliczne życie idealnych ludzi z filtrami, którzy jeżdżą na wspaniałe wakacje, mają wspaniałe życie osobiste i tak dalej, ale chodzi o stronę, gdzie tego idyllicznego życia nie ma. Social media to przede wszystkim relacje z naszego życia codziennego. Facebook codziennie mnie pyta, zresztą Was pewnie też, kiedy otwieracie stronę główną, Agata, co u Ciebie? Agata, co myślisz? Relacje na Insta Stories czy właśnie na Facebook Stories zwykle polegają na relacjonowaniu, zresztą w zasadzie po to zostały stworzone, żeby relacjonować nasze życie, pokazywać, co tam u nas, że byliśmy dzisiaj na smacznej kawce, że poszliśmy na koncert i że wydarzyły się w naszym życiu ważne rzeczy, którymi chcielibyśmy się podzielić z resztą. Natomiast nie zawsze są to pozytywne, e, pozytywne rzeczy. Zacznijmy od statystyk, moi drodzy. E, to jest, e, to są statystyki, które przedstawia UNICEF. E, wzięłam je z artykułu pisma na temat właśnie stanu psychicznego, chorób psychicznych wśród młodzieży, wśród nastolatków. I badania UNICEF-u pokazują, że niestety, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne wśród młodzieży i dobrostan psychiczny, Polska jest na szarym końcu. Mamy bardzo niskie zadowolenie z życia i w kwestii samobójstw jesteśmy w pierwszej dziesiątce państw, jeszcze przed Stanami Zjednoczonymi. To bardzo przykra informacja. A ta młodzież najczęściej pojawia się właśnie na takich aplikacjach jak Instagram. Większość użytkowników to młodzi ludzie. Jeśli się nie mylę, to ponad pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt procent użytkowników to, to młodzi ludzie w wieku od trzynastego do dwudziestego, do trzydziestego czwartego roku życia, choć najwięcej jest tu zdecydowanie osób w wieku osiemnaście dwadzieścia cztery, czyli są to, jest to generacja Z oraz młodzi milenialsi, którzy nie tylko tworzą content, który pokazuje właśnie tę smaczną kawkę, te wypady ze znajomymi i wspaniałe podróże, ale też pokazuje smutny content. Smutny content taki jak ten, w którym jest bardzo dużo samotności, bardzo dużo pokazywania takiego braku siły, takiego mierzenia się z rzeczywistością i nawet kiedy mamy piękne dziewczyny, które teoretycznie w pełnym makijażu mogłyby stać się takimi modelkami z Instagrama, jak to często widzimy właśnie na tych idyllicznych fotografiach, to występują też ze smutnymi cytatami i z przemyśleniami, że po prostu nie mają już więcej siły. A nasze reklamy, reklamy marketerów, wyświetlają się właśnie obok takich zdjęć. Obok zdjęć smutnych, obok smutnych grafik, rysunków dotyczących stanów lękowych, depresji czy stories zalanych płaczem. Ponieważ na Instagramie występuje coś takiego jak Sad Girls Club. Nie wiem, czy korzystaliście wcześniej, kiedy jeszcze to było modne i jeszcze nie było Instagrama, z Tumblra. Tumblr miał to do siebie, miał bardzo duży z tym problem, że wśród wszelkich cytatów, kadrów filmowych występowało właśnie dużo kontentu dla osób z problemami psychicznymi. I nie był to niestety kontent wspierający. Pojawiały się zdjęcia samookaleczeń, pojawiały się sposoby na anoreksję, co zrobić, żeby mniej jeść, żeby nie czuć się głodnym, były to tak, był to tak zwany trend motylkowy. I właśnie pojawiały się, pojawił się wtedy po raz pierwszy hashtag Sad Girls Club. Sad Girls Club to nie jest żaden klub, tylko hashtag łączący osoby, które są smutne, które nawet czasami gloryfikują smutek i depresję, bo w pewien sposób dla tych aesthetic girls czy boys jest to w pewien sposób trend, moda. Smutne hasztagi, takie jak sad mood czy sad girl, mają po miliony, po miliony wyświetleń, miliony postów. A sam hashtag depresja to ponad dwadzieścia trzy przecinek cztery miliona postów. Na całe szczęście na Instagramie jest troszeczkę inaczej niż kiedyś na Tumblrze, czyli pojawiają się już posty, które mówią o, które mówią o wsparciu, które mówią, jak poradzić sobie ze stanami lękowymi, ponieważ tak jak mamy hashtag Sad Girls Club, który służy, służy do dzielenia, do dzielenia się smutnym contentem, mamy też Sad Girls Club, który został stworzony przez organizację pomagającą młodym ludziom właśnie w depresji. Pod popularne hasztagi, które, e, które służą do dzielenia się smut, tak zwanym smutnym contentem, podpinają się organizacje, właśnie takie jak ta, które pomagają młodym ludziom, którzy mają problemy, pomagają się z tym oswoić, pomagają znaleźć drogę do specjalisty i pomagają to sobie troszeczkę znormalizować. Może nie gloryfikować smutek, ale znormalizować go do tego stopnia, że nie czujemy się wyodrębnieni i wyobcowani z naszymi uczuciami. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że według Centralnego Rejestru Lekarzy na dzień trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w Polsce zarejestrowanych było czterystu pięćdziesięciu pięciu lekarzy ze specjalizacją w dziedzinie psychiatrii dzieci i młodzieży, z tego czterystu dziewiętnastu wykonuje zawód. Są to oficjalne dane. Udało mi się też znaleźć informacje, które niestety nie udało mi się potwierdzić, że jeśli chodzi o zeszły rok, było to już pięćset czterdzieści psychiatrów. Natomiast wiecie, patrząc na populację Polski, pięćset czterdzieści psychiatrów na cały, na cały kraj w momencie, kiedy mamy przepełnione oddziały psychiatrii dziecięcej, to jest bardzo, bardzo mało, ponieważ te dzieciaki nie otrzymują odpowiedniej pomocy, więc fakt, że pojawiają się takie historie jak Sad Girls Club, który podłącza się pod popularne hasztagi, żeby dotrzeć do tych dzieciaków i im pomóc, jest sprawą wspaniałą. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym też dlatego, że takie hasztagi przez Instagram są na przykład blokowane. Jeśli wyszukacie sobie hashtag depression, to na samym początku pojawi się Wam komunikat o tym, że, mm, że hashtag został zablokowany i że możecie, i czy jest, aby chronić przed szkodliwą zawartością. I jeśli jesteście świadomi tego, co jest pod tym hashtagiem, oczywiście możecie zobaczyć wyniki, ale możecie też kliknąć, żeby uzyskać pomoc od Instagrama. Oczywiście Instagram sukcesywnie usuwa wszelkie zdjęcia samookaleczeń, otwartych ran, zdjęć związanych z anoreksją, z bulimią i tym podob- czy stanami lękowymi i tym podobnymi problemami. Ja mam do tego dwojaki <laughs> stosunek. Oczywiście nie możemy zmusić innych ludzi, żeby oglądali na przykład samookaleczenia, natomiast czasem się zastanawiam, czy to nie jest tak, że trochę cenzurujemy problem i nie dajemy innym ludziom do niego dotrzeć, bo wielu rodziców narzeka, że dzieci, dzieci się z nimi nie komunikują, nie mówią, że mają problem i ten problem wychodzi dopiero przy kolejnej próbie samobójczej. Natomiast rodzice nie zdają sobie czasem sprawy z tego, że dzieciaki wszystko publikują w internecie i nawet jeśli nie powiedzą wprost, źle się czuję, e, czuję się wyczerpany, to ich content, cytaty, które wrzucają, filmy, to jak przerabiają swoje zdjęcia, Może pokazać rodzicom czy bliskim, że dziecko ma faktyczny problem, że nastolatek ma faktyczny problem i może z takim, z taką osobą, z takim, z takim młodym człowiekiem udać się do specjalisty, oczywiście jeśli uda mu się do takiego dostać. Jako marketerzy, moim zdaniem, niesiemy trochę na swoich barkach odpowiedzialność, bo tak naprawdę do nas należy większość treści, które <laughs> pojawiają się w sieci. Do nas należą reklamy, należy content, który wypluwają, wypluwają z siebie, z siebie marki, content, który nie zawsze cieszy i nie zawsze bawi. I mówię o tym dlatego, bo ja szukałam zupełnie innych treści w social mediach. I ja byłam osobą, to jest w ogóle <laughs> dla mnie trudny temat i pierwszy raz chyba o tym mówię na konferencji. Od dwóch lat jestem osobą, która ma zdiagnozowaną depresję i w momencie mojego okresu manii ja chciałam się uwolnić od tych wszystkich reklam i ludzi, którzy mówili mi, jak wspaniałe jest życie i jak trzeba się cieszyć, albo ludzi, którzy zmuszali mnie do oglądania własnych żartów. I poszukiwałam wtedy smutnego kontentu, z którym mogłabym się choć trochę utożsamić, albo który dałby mi odrobinę wytchnienia. I poprzez przeskakiwanie przez kolejne hasztagi, które e, pozwalały mi się uwolnić od tych wszystkich zabawnych i kolorowych treści, e, Instagram pokazał mi swoje powiadomienie. Czy możemy Ci jakoś pomóc? Bo posty ze słowami lub <laughs> znacznikami, które często wyszukujesz, zachęcają do zachowań, które mogą wyrządzać krzywdę, a nawet prowadzić do śmierci. I jeśli przeżywasz teraz trudne chwile, chcielibyśmy pomóc. Poprzez wyszukiwanie smutnych hashtagów Instagram zdiagnozował mnie, jeszcze zanim to zrobił mój lekarz, jako osobę, która może być potencjalnie chora na depresję, bo zdiagnozował po prostu przeglądany przeze mnie content, czyli to, co w zasadzie powinni robić rodzice, gdybym oczywiście była dzieckiem. Po wejściu w to powiadomienie e, znajdujemy kilka opcji. E, Instagram proponuje nam, żebyśmy porozmawiali ze znajomymi, e, żebyśmy porozmawiali z wolontariuszem z gorącej linii, czyli telefonu zaufania dla, e, dla młodzieży, e, albo też osób starszych, w zależności od tego, w jakim jesteśmy wieku, e, ale też żebyśmy znaleźli sposoby, e, które zapewnią nam odpowiednie, odpowiednie wsparcie. E, I moglibyście stwierdzić, że Takie czcze gadanie, ale tak naprawdę to są punkty zalecane zarówno przez UNICEF, czy zalecane również przez W H O, jako punkty, które faktycznie mogą, mogą komuś pomóc. I jeśli jesteście ciekawi, to tak naprawdę na każdym medium społecznościowym, które, którego algorytm zdiagnozuje nas jako osoby potencjalnie chore, jako osoby potencjalnie z problemami, jest to również w przypadku Facebooka, Pinteresta, TikToka czy YouTube'a, pojawiają się takie dokładnie te same punkty, ponieważ osoby w kryzysie, czytając tego typu punkty, zanurz twarz w zimnej wodzie na dwadzieścia sekund, nie zdejmuj żadnych, nie podejmuj żadnych ważnych decyzji przez dwadzieścia cztery godziny i tak dalej, naprawdę pozwalają się, naprawdę pozwalają się uspokoić, a na przykład punkt z zimną wodą wielokrotnie sprawił, że potrafiłam sobie sama poradzić z moimi atakami paniki, więc jeśli coś takiego wyskakuje młodemu człowiekowi z problemami, jestem w stanie to potwierdzić, że może to uratować czyjeś życie. Na potwierdzenie moich słów średnio każdego dnia na telefon zaufania dla dzieci i młodzieży dzwoni czternaście osób, które przyznają, że mają myśli samobójcze i zamierzają je zrealizować. Oczywiście telefonów jest dużo więcej, natomiast my zwracamy uwagę tutaj przede wszystkim na telefony, które sugerują nam już bezpośrednie przejście, do, przejście przez młodzież do czynów. I jeśli wyobrażacie to sobie tak, że osoba, młody człowiek z depresją często po prostu leży w łóżku i płacze, to nic bardziej mylnego. Bardzo często osoby, które mają depresję, problemy psychiczne, stany lękowe wpadają w tak zwany, w tak zwaną manię. Ta mania wygląda w ten sposób, że jesteśmy nadaktywni, bardzo dużo piszemy, wylewamy z siebie rzeczy. Taka osoba może wrzucić nawet trzydzieści Insta Stories pod rząd, które są jakimś przypadkowym obrazkiem, cytatem, ale gdzieś tam na przykład mówią o tym, jak ona się czuje i pozwalają te uczucia na bieżąco, na bieżąco wyrażać. Więc te social media mają bardzo duży wpływ na takie osoby i bardzo łatwo takie rzeczy wyłapać. Na mój feed codziennie w, se- w sekcji, zarówno w sekcji odkryj, jak i na głównym feedzie pojawiają się smutne obrazki i zdjęcia młodych ludzi, którzy po prostu mają dość. Są przytłoczeni, zmęczeni, są zmęczeni szkołą, są zmęczeni polityką, są zmęczeni, zmęczeni reklamami i kolorowym światem. To są zdjęcia na przykład tego typu, jak widzicie na slajdzie. Mogłoby się wydawać, no kurde, chłopak zrobił sobie jakieś zdjęcie, zapozował i napisał, i napisał coś kolorowym fontem. On w jakiś sposób wyraził siebie i nie może negować niczyich uczuć. A ten gest, chyba nie muszę wam mówić, co oznacza.
Mówiłam też o, mm, mówiłam też o tym, że na każdym social medium w momencie, kiedy, w momencie, kiedy algorytm zdiagnozuje nas jako osobę potencjalnie, potencjalnie chorą, pojawia się mniej więcej ten sam komunikat. To jest komunikat z TikToka. I dlaczego wrzuciłam tego TikToka? Ponieważ byłam zdecydowana zrobić tę prezentację i byłam zdecydowana zrobić ją o Instagramie, ponieważ na Instagramie trochę zaatakowało mnie to powiadomienie. W sensie, kiedy ja byłam właśnie w okresie manii i przeglądałam ten content, wrzucałam mnóstwo smutnego contentu na Insta Stories i wyskoczyło mi to powiadomienie, to dla mnie było to trochę jak plask w twarz. Dobra, Instagram, może masz <laughs> rację, może powinnam pójść po pomoc. Mm, natomiast uderzyło mnie to jeszcze bardziej, kiedy jakiś tydzień temu, kiedy pojawił się temat powrotu do szkół, że młodzi ludzie, dzieciaki wracają do szkół, mój feed, moje For You page na TikToku zalały zdjęcia dzieciaków, znaczy zdjęcia, filmy dzieciaków, które płaczą, które po prostu płaczą, że nie chcą wracać do szkoły, bo w szkole jest im źle. W szkole jest im źle, nie czują się tam dobrze, są e, prześladowani, e, uważają, że nauczyciele ich nie rozumieją, nie otrzymują tam żadnej pomocy i wsparcia, szkoła ich stresuje. Oczywiście te TikToki po jakimś czasie znikały, bo pewnie jest tak, że jak taka osoba się zreflektuje e, i zobaczy kilka nieprzy, e, nieprzychylnych komentarzy, no to za chwilę, e, no to za chwilę ma, e, ma refleksję, że kurde, może usunę tę treść. E, I wiem to, bo lajkowałam sobie kilka takich TikToków i zostawiałam pod nimi jakieś, e, jakąś swoją <laughs> złotą myśl. E, I, te, I wiem, że te TikToki znikały. Ale znalazłam też na przykład taki. Niby krótkie, ale za to bardzo, bardzo treściwe i uderzające emocjonalnie. Tak jak powiedziałam, codziennie na TikToku widzę młodych ludzi, którzy płaczą, bo nie chcą wracać do szkoły lub mówią o tym, że nie mają już siły. A większość użytkowników aplikacji to młodzi ludzie.
To są dane wprawdzie z zeszłego roku, z raportu Get Hero. W tym roku ma wyjść nowy na dniach, więc zobaczymy, jak ta demografia się zmieniła. Natomiast patrząc na demografię, to jest oczywiście badanie robione na grupie badawczej, natomiast patrząc na tę demografię, nie nastraja mnie to pozytywnie. Ale na szczęście również na TikToku pojawiają się treści od psychologów, od terapeutów, którzy reagują na taki content przede wszystkim i którzy odpowiadają na mnóstwo pytań, które dostają w komentarzach właśnie od młodych ludzi i pomagają im w pewien sposób. I to też jest jakaś droga wyjścia. A na TikToku też są nasze treści. I żeby Was <laughs> nie zniechęcać do social mediów i nie zostawić Was z pytaniem, okej, to co my mamy właściwie teraz, Agata, z tym wszystkim zrobić? Co mamy zrobić z tą informacją? Mamy nagle przestać wyświetlać reklamy? No, nie musimy przestać wyświetlać reklam. Wystarczy, żebyśmy nie wmawiali młodym ludziom, jacy mają być. Dużo reklam mówi o tym, że jakby stawia nam konkretne wzorce, zostawia młodych ludzi, ale też i dorosłych, z konkretnymi wzorcami, do których powinni się dostosować. Nie róbmy tego, bo to tylko nakłada jeszcze większą presję na, na młodych ludzi, bo o ile większość, większość starszych pokoleń, ale nie mówię oczywiście, że wszyscy, bo każdy ma trudniejsze chwile, ale młodzi ludzie najbardziej są podatni na tego typu bodźce i nie zawsze sobie z nimi radzą. I nie zawsze są je w stanie olać, bo to gdzieś tam zostaje w umyśle. Są na to mocno narażeni i narażona jest ich psychika. Nie kreujmy na siłę ich świata. Dajmy im po prostu możliwość kreowania świata na swój własny sposób, nie dostosowywania się do wzorcu. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby tworząc treści dla młodych ludzi do internetu, żebyście dali im pole do popisu, rozwoju wyrażania siebie, żebyście ich słuchali przede wszystkim, żebyście robili to, co ja robię zawsze w internecie, czyli przeglądam milion grup, milion TikToków, czytam komentarze na YouTubie czy komentarze na grupach facebookowych, tylko po to, żeby jak najlepiej ich poznać i jak najlepiej odpowiadać na ich potrzeby i jak najlepiej wkraść się do ich świata, a nie tworzyć im, e, tworzyć im nowy świat.
I to jest, moi drodzy, dziś wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że nie zasmuciłam Was tym, tą prezentacją jakoś bardzo, ale że zwróciłam uwagę na realny problem, który gdzieś w was, gdzieś w Was zostanie i skłoni Was do refleksji. A teraz chętnie poczytam to, co macie do powiedzenia. <laughs>
Czekamy na Wasze pytania z Agatą. Ja Ci, Agata, bardzo, bardzo dziękuję za poruszenie tak ważnego tematu i też bardzo się cieszę, że mamy do tego przestrzeń, żeby w ogóle takie tematy poruszać. E, pojawił się komentarz, pojawił się komentarz, czy nie zechciałabyś być może nieść kaganka oświaty i napisać jakiś artykuł na ten temat.
Ja też się bardzo cieszę.
Co Ty na to?
A napisałam jeden artykuł już na ten temat yy, kiedyś na blogu i ostatnio trochę nie czułam się już później na siłach yy, poruszania tego dalej, natomiast nie, w, nie ukrywam, że yy, chciałabym, że chciałabym podążyć tym tematem dalej yy, i aktualnie zabieram się do szukania, yy, do współpracy yy, psychologa, psycholożki bądź terapeuty, terapeutki, którzy zechcieliby ze mną współtworzyć takie treści, szczególnie jeśli chodzi o zdefiniowanie samych dwóch grup Sad Boys i Sad Girls.
E, to w takim razie, czy możemy Cię prosić o podlinkowanie tego artykułu, który już napisałaś na naszą grupę urodzinową? Wszyscy chętnie przeczytają.
Jasne. Jasne.
Nie ma pytań, widzę, że same pochwały, także ja też Ci bardzo dziękuję i wiedziałam, kogo zaprosić. <laughs> W ogóle mam takie marzenie, żeby na konferencjach marketingowych były poruszane też takie tematy, bo my przecież to wszystko kreujemy i tworzymy i patrzymy tylko na stronę biznesową, a ta druga strona ucieka, więc oby to się spełniło.
<laughs> Też mam takie marzenie, i, ale bardzo się stresowałam dzisiejszą, dzisiejszą prelekcją, bo nie wiedziałam właśnie, czy, czy ludzie przyjmą pozytywnie tego typu treści. Więc cieszę się, że jest pozytywnie.
Myślę, że tak. Widzę też, że ktoś poleca Ci już swoją znajomą w tym kontekście, więc myślę, może to będzie ta pani psycholog, e, gdzie, do której będziesz mogła podbić. <laughs> Ale padło jedno pytanie, czy widziałaś, Agata, może nową kreację Dove Reverse Selfie?
E, tak, widziałam i bardzo żałuję, że ta kampania nie jest, e, nie jest globalna na zasadzie, że nie ma odpowiednika w każdym kraju, mm, ponieważ, ponieważ nie wiem, czy wszyscy wiedzą, e, kampania polega na tym, że e, Dove zachęca, e, zachęca młodych ludzi, zachęca w ogóle ludzi do nieużywania, e, do nieużywania filtrów na Instagramie, ponieważ Z ich badań wynikło, że każda trzynastolatka dodająca treści na Instagram używa przed dodaniem zdjęcia, niezależnie czy jest to stories, czy jest to post, używa filtrów, które w jakiś sposób zmieniają nie tylko światło, ale zmieniają też jej ciało, jej twarz, bo nie jest, trzynastolatki, nastolatki nie są w stanie pogodzić się ze swoim, ze swoim ciałem, czyli to, co, o czym my teraz cały czas rozmawiamy, czyli ta ciało pozytywność, która jest gdzieś e, głęboko teraz e, taka w trendzie, powiedzmy, ona się pojawia wszędzie, e, ale nie dochodzi do tej najważniejszej grupy, czyli grup nastoletnich.
Super, dzięki piękne. Widzę, że więcej pytań nie ma, także bardzo Ci jeszcze raz dziękuję za dzisiejsze wystąpienie. Natomiast podejrzewam, że jeżeli zadacie pytanie na grupie albo napiszecie do Agaty, to się nie obrazi.
Jasne, zachęcam.
I czy, znaczy powiedziałam za Ciebie, ale znam Cię. <laughs>
<laughs>
I cóż, czekamy na Twój artykuł na grupie i bardzo, bardzo jeszcze raz Ci dziękuję.
Dziękuję Wam również.